W Tunezji w 1943 roku Niemcy użyli najpotężniejszych czołgów Panzer VI Tygrys. Nawet 120 mm na pancerzu przednim i doskonała 8,8 cm armata czyniła go panem pola bitwy. Brytyjczycy, którzy pierwsi zetknęli się z Tygrysem, wiedzieli, że jego pokonanie jest bardzo trudne, ale nie jest niemożliwe. W trakcie starcia z Tygrysami z 504 Batalionu Czołgów Ciężkich na wzgórzu 174 niedaleko Gueriat el Atach brytyjskie czołgi Churchill rozpoczęły szaleńczą kanonadę, która zakończyła się unieruchomieniem Tygrysa 131. Szczęśliwie ulokowany pocisk przeciwpancerny z sześciofuntówki unieruchomił wieżę Tygrysa, a przestraszona załoga opuściła go w panice. Zdobyty Tygrys po testach na poligonie trafił do Muzeum Czołgów w Bovington, gdzie dziś jest jedynym sprawnym Tygrysem na świecie. Byliśmy na wzgórzu 174 i odnaleźliśmy tam brytyjski pocisk, który odbił się od pancerza Tygrysa. Subskrybuj, żeby usłyszeć kolejne frontowe historie.